No ogólnie to chciałem nagrać coś ciekawego tym nowym killerem. Coś takiego typu jakiś adept albo coś lepszego nawet. No ale okazało się, że w sumie to <laughs> nie mam żadnych perków, nie mam nawet punktów na ulepszanie go. Także wpadłem na świetny pomysł. Bo na pewno tam jakieś fajne perki mam, żeby zrobić jakiś taki typowy build na typowego killera. No ale po co grać coś normalnego, jak można strollować i zagrać nowym killerem, którym będę grał pierwszy raz, bez perków, bez addonów, bez w ogóle wiedzy, jak on wygląda. Ja tak naprawdę tylko raz widziałem, jak ktoś nim gra i nic nie rozumiałem, bo on jest tak dziwny, jak mi się to kojarzy w ogóle z tym, z Singularity. Bardzo podobnie działa, ale czy naprawdę tak podobnie działa, to nie wiem, muszę nim zagrać, żeby to stwierdzić. Także dzisiaj nowy killer, bez perków, bez addonów, bez offeringów, bez dodatkowych chromosomów, mam nadzieję, że też wyjdzie. Także co, zapraszam do filmu. Olgu wykręciło, Jezus Maria, co za dziwny killer. Nieważne, zapraszam do filmu. Dobra, w tym meczu wypadałoby się trochę skupić. Gram jednak bez niczego, więc no fajnie by było nie trollować aż tak bardzo. Wziąłem jakąś krew, w ogóle dupą zebrałem. Dobra, to żeby się skupić, to tak. Na pewno idę na drugi koniec mapy. Czy ja to mogę oddać tu? Mogę. Okej, to zrobię to najpierw. Nie wiem, co mi to daje, szczerze mówiąc. O, jest pierwszy surf. Jestem w stanie ją trafić. Trafiłem. Ale nie wiem, co mi to dało. Naprawdę nie wiem. Masz jeszcze raz. Ty, dostała hita. Ale fajny. Ja ją mogę tym zabić w ogóle? Nie się powalić? Nie będę tego rzucał, bo to mi nic nie da raczej. No ona teraz nie ma nic na sobie, to chyba nie ma sensu. Tak mi się wydaje. Nawet nie wiem, czy jest sens ją gonić. Raczej nie. No, kurwa. Okej. Ja pójdę tu może. Coś tu jest? No jest. Widzę, że jest też ta Kate. To tam sobie obita biega. No, oberwał chyba, nie? Tak. Ale dziwną ma tą animację. Boże, no scratch marków jego chyba nie widzę, nie? No myślałem, że go to trafi. Zaraz dwa geny pójdą i tyle będzie. Okej.
Mówiłem, że dwa geny pójdą. Ja nie wiem, gdzie on jest. Odpuszczę go sobie. Co ty robisz? Kurwa, no z tym lifem. Dać go w dupę. Nie wiem, jak oni to robią, że dwa geny już poszły. Byłem przy tych generatorach. Ja jak gram surwem, to zazwyczaj jak killer podejdzie do gena, przy którym są trzy osoby, to oni idą gdzieś, nie wiadomo gdzie, i już nigdy więcej do tego gena nie wracają, bo przecież killer tu może wrócić jeszcze. I zapierdalają gdzieś do szafek. Nikt nie wrócił do tego? To pojebane. Ja tu mam klona chyba, nie? Tak, dobra, to wrócę sobie do niego zaraz. Uj, pójdę tam. Odejdę kawałek, tepnę się i będzie zajebiście. No to się zajebiście tepnąłem. O Boże. Nie wiem, co on zrobił. Było dość dziwne. Zostaw go. Co wy robicie? Gdzie on jest? Tu. Wow, nikt mnie nie oślepił. No way. Dobra, pierwszy hak. To mi coś dało? Nie wiem. Powinno mi coś dać. Podniósł tą paletę, XD. Kurwa, jak nie lift, to sprint. A jebie. Dobra, to wracam. Jakim cudem oni tego gena tak mają wykręconego? Ten co zrobił? On wisi już drugi raz, co? Nie, to Quentin wisiał wcześniej. Kurwa, no i zrobił tego gena. Dobra, może nie będę w niego strzelał. Wow. Solidna paleta. Czemu oni się tak tepają po wywaleniu się? Boże, nie wiem, czy to wina pingu mojego. Raczej nie, no ping mam niski. Nie wiem, czy gra jest zbagowana, czy ja mam wylew. No patrz. Okej, nie wiem, co ja zrobiłem, nie wiem też, co on zrobił. Ale on był mądrzejszy, jak widać. To on nie umiera przypadkiem? Ja już nie wiem, kogo ile razy wieszałem. O, no tak, DS. Okej. No tak, bo oni jeszcze mają czas przecież geny kręcić, nie? Ten gra jak debil i pewnie jeszcze ma drugi hak dopiero. Na jak? Więc jeszcze zdążą wygrać grę.
A nieźle się gra. No nie wiem, co ja mam zrobić, szczerze mówiąc. Ja tu mogę klona postawić. Jak to się robi? Nie mam pojęcia, jak to działa. Aha, już wiem chyba, jak działa to stawianie klonów. Ten taki żółte gówna po moich bokach. To jest chyba jakby ten proces stawiania go, ale jak ja to odpalam, to nie wiem. Próbuję za tym żółtym polecieć, on gdzieś tu był chyba. To nie? Nie wiem, oczywiście, że scratch marków nie widziałem. A, to już ostatni gen jest kręcony. No nieźle się killerem gra, no. Taka zabawa, że no kurwa... Aż chce się grać w to. Co on zrobił? Myślałem, że to Fengmin tu przeskoczy. Ale oberwał. On jest tu? To jest. Czego mogę jakoś ograć? No kurwa, no nie mogę od razu zaatakować po tepnięciu się. Jakiś cooldown ma zjebany, ale bez sensu jest ten killer. To już nie ma palety, nie? Okej. Dobra, ja go biorę gdzieś na jakiś inny hak od razu. Tam go biorę. No ten to już na pewno umiera. Wow, jeden kill. Niesamowite. Świetna gra. Jakby ktoś się zastanawiał, czy kupić, to polecam bardzo. Polecam kupić. Nie polecam tak naprawdę. O Jezu, ale jasno. Nic nie widać. Co ja mam robić, żeby grać lepiej w tę grę komputerową? Nawet nie wiem w ogóle, jakie zadanie mam. Wziąłem jakieś losowe. I co? I nawet nie popatrzyłem, co to jest. Fajnie było, jakby ten killer nie gadał pod nosem. Bo nic nie słyszę, czy generator jest robiony, czy nie. Aż poleci paleta. Wiedziałem. Ale śmieszny skin w ogóle. Pierwszy raz go widzę, taki biały. O nie, poleciała paleta. Dobra, dzięki. No i co, czy jest sens za nią lecieć? Niby ta. Ona jest po lewej. I co? Generator.
No nieźle. Nawet nie wiem, skąd ona się tu wzięła. Coś słyszałem gdzieś z boku. Się zaplątałem, ona chyba też. Dziwne, dziwne. Ale dobra, no początek jest na pewno lepszy niż w poprzedniej grze, żeby tak poużywać tej umiejętności. Żebym umiał trafić. Dobra, wchodzę pod tą paletę. No, właśnie. No to było 50 na 50, nie? Albo trafi, będzie super, albo nie. I się nic w sobie nie stanie, bo i tak nie będę tam biegł za nią. Na drugi koniec mapy. Mam takie trzy geny fajne, jakby udało się obronić, to by było super. I tu nikogo nie ma? Byłem pewien, że kogoś tu widziałem. Dobra, no tu się nic nie dzieje. O, teraz ktoś tam jest. No zobacz, trafiłem. Drugi generator. Spoko. Ja sobie polecę za nią. Mam to gdzieś, czy to jest tunelowanie, czy nie, czy co to jest. Kurwiałem ja te surwy, to sobie przetuneluję. Dobra, no mam te trzy geny. Nie są wykręcone. Ja się dalej regresuję, także no git jest ogólnie. Jak na razie. Tu też się nic nie dzieje. Tu mam jakiegoś surwa odklejonego. Ja myślałem, że we mnie wejdzie. Ona bardzo dziwnie gra. Tak jakby mogła patrzeć tylko przed siebie i tak biec. Albo tylko za siebie, jakby nie mogła obracać kamerą. Tak trochę wygląda. Ty, niby to zdodżowała, ale niby nie. Co się stało? Ty, to się jakoś odbija? Nie wiem w sumie. Tu gdzieś był inny surf. Boże, nic nie widzę. Dobra, tam nie biegnę na pewno nie. Tu ktoś sobie zaczął robić. No muszę pilnować tych trzech genów, no. A no ten jest prawie zrobiony już. Gdzie ona jest? Okej, nie wiem, gdzie ona zniknęła. Tu jest. Boże, są trzy te same postacie, jak ja tego nienawidzę. Ale każdy zaraz to będzie grał. No, no mnie by to trafiło, no. Jestem pewien, żeby to trafiło mnie. Ten się dalej regresuje. To jest git. Ten się nie regresuje. Co oni robią? Tak biegną przed siebie.
Bardzo dziwne. Ty, myślałem, że to surv jest, a to mój klon. Ale surv też tu jest, dobra. O ty! Aha, myślałem, że będzie skok przez paletę. Tam jest tak okno, więc jej nie dogonię. Do tego bardzo chcą, widzę. Ciekawe, że nie chcą skręcić tamtego gena na drugim końcu mapy. O! Moje surwy zazwyczaj właśnie tak chcą. Wszystko po kolei robić, byleby jak najdalej od killera. No, myślałem, że ją trafię, albo że zrzuci paletę i po palecie dostanie hita. Coś, nie wiem, no opcji było wiele, żadna się nie wydarzyła. Ale dobra, i tak jest dobrze, bo poszła paleta. To mi przypadkiem nie pomoże? Ja tu chyba mam zwiększony zasięg, nie? Coś takiego było. Ty, ten dalej się regresuje? Nikt go nie dotknął? Ale dobra, to już prawie w ogóle palet nie ma. Szczególnie, że w szaku nie ma już palety. Więc tam to już w ogóle nie za ciekawie może być. To teraz to trzygenowanie chyba nie będzie aż tak dobrze działać. Szczególnie, że ja żadnych perków nie mam. To już w ogóle. Ale dobra, no. Postaram się coś tu zrobić. No w tej strefie fajnie by było, jakbym kogoś znalazł, nie? Bo to może mi chyba dużo dać. Wow. No trzeba było się wyleczyć, bracie. Coś się tam przykleił. Mam bardzo mało haków, więc nie wiem, co ja mam zrobić w tej grze. No myślę, że przytunelować trzeba. Jedna osoba ma defuka chyba, nie? Tak. Nie no, nie da się tego obronić, szczerze mówiąc. Jeżeli są cztery osoby, ja nie mam żadnego perka i tak naprawdę nie mam co zrobić, oprócz biegania dookoła siebie, no to no nie da się tego obronić. No, szczególnie, że ten jest już prawie zrobiony, jeszcze tam na moje prawo też jest podobnie. Aha, ja go już kopać nie mogę, tak? No, o tym mówiłem. To trzygenowanie teraz jest bez sensu. Takimi killerami szczególnie. No nie wiem, co mogę zrobić, no mogę sobie pobiegać za surwem co najwyżej. Nie mają palet, nie mają nic, grają jak takie debile i... No ja też gram oczywiście jak debil, no ale... Wiadomo, no ja mogę. No gdzie ona jest? Boże, no te scratch marki jebane. Kurwa mnie ten event, naprawdę. Kurwa, adrenalina jeszcze, no. Ona ma chyba death hooka z tego, co pamiętam, więc jakbym ją złapał, to chociaż jednego killa będę miał. Tak, tylko pewnie to zaraz będzie 10 osób jeszcze. Żeby ją zblokować. No zobacz. To ja może jednak nie? O. Co tu się wydarzyło?
Dobra, tamtą zostawię, niech se ucieka. Chyba że zdążę, chociaż wątpię. Nie no, gdzie? Nie zdążyłbym. Nie no, kurwa. Do dupy jest ta gra. Nie wiem, co mogłem powiesić najpierw co Mikaelę. Nie wiedziałem, ile ona ma haków na sobie. W dupie i tak mam tą grę. Nie da się grać. Ja nie umiem w to grać, po prostu, no. Kiedyś jakoś lepiej mi szło.